Okej, zdaje się, że ten statek może być epicentrum tego wszystkiego.
No siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale.
Trzeba znaleźć Ko-Rel, zdobyć kilka odpowiedzi.
Ja jestem Ardal, a to jest kolejny
Wiesz może, gdzie jej szukać?
Powinniśmy sprawdzić jej biuro.
odcinek z Marvel Strażnicy Galaktyki.
Wiem nawet, jak się tam dostać.
I moi drodzy, nie będę niepotrzebnie przeciągać.
Wiesz, jak możemy wyjść z hangaru?
Tak samo jak ja i Niki, gdy byliśmy tu ostatnim razem.
Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem.
Wiesz, nie rozmawialiśmy o tym, dlaczego za nią skoczyłeś.
Skoczyłem, bo tak należało postąpić.
Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali.
Pośpieszmy się, w każdej chwili mogą przybyć kolejni zeloci.
No i życzę wam miłego oglądania.
Otwór powinien być po drugiej stronie tych ruchomych akumulatorów.
Jedziemy! Co my tu mamy?
Trzeba znaleźć sposób, by je zatrzymać. Rozejrzyjcie się!
Drax, chcę, żebyś to dla mnie przesunął.
Zakładam, że masz plan. To była strata energii.
Każdy plan składa się z kroków.
Ech, naczytałeś się jakichś szurniętych bredni. Musimy zatrzymać ruch akumulatorów, Peter.
Wpis do raportu dla psa. Dudnienie nie ustaje.
Naprawdę myślałem, że to zadziała. Co jest nie tak?
To jest tutaj.
Rocket, sprawdzisz, dokąd prowadzi ten szyb?
Wszystko, by się stąd wydostać.
Musimy być gotowi w razie, gdyby bestia spróbowała zniszczyć tę maszynerię.
Proszę bardzo, zrobiłem swoje.
Ta, dzięki!
Pamiętajcie, że blokada w końcu pójdzie.
Potrzebujemy jeszcze przejścia.
Okej. To się zatrzymało.
Wiesz może, po co im tyle tych akumulatorów, Rocket?
Nie, ale nie będziemy nimi zachwyceni.
Tak jak myślałem.
Imponujące, Peterze Quillu. Oby tylko nie spowodowało wybuchu.
Dobra, idziemy! Tunel jest niedaleko!
Dobrze, że nie pojawił się nikt więcej.
Mamy przejście.
Unifikator wykrył intruzów. Rozproszyć się!
Zostaną zatrzymani! Jej wola.
Jej wola!
Ruchy!
Ojejku.
Jest ich zbyt wiele.
Do dziury! Skok!
Wciąż nie rozumiem, dlaczego skoczyłeś za tym dzieciakiem. Jedna z największych głupot, jakie popełniłeś.
Trzeba było widzieć, jaki był zmartwiony.
Hej, Smarlord miał urobić dla nas kapitan. Martwiłem się, że jak zginie, to wsadzą nas na dłużej.
To było urocze.
Nienawidzę was.
Okej, Groot, wiem jak tam dojść. Musimy tylko dostać się do tamtych tuneli po drugiej stronie.
Jestem Groot.
Chyba dobrze idziemy.
Tylko chyba?
Ostatnio wszystko się paliło.
Mogę ci to załatwić.
Nie, Rocket, nie!
Udało się przeskoczyć, bo tu są znajdźki. Zaważymy kątem oka.
Jakieś pomysły na to, co ten przerośnięty odkurzacz robi z kontrakcją?
Kilka. I żaden nie jest miły.
Dobra, idziemy dalej.
To kawałek starego statku utylizatora?
Unifikatora.
E, nieważne.
Gdy nas aresztowali, wspomnieli, że Raker został zatrzymany za to samo, co my.
Nie do końca to samo.
Przyłapali go na szabrowaniu w strefie zastrzeżonej.
Niki wspominała chyba coś o nurkowaniu za Bogiem.
Jakie bóstwo zamieszkuje strefę zastrzeżoną?
Pewnie takie, które trzeba objąć kwarantanną.
Nie wiedziałem, że spadłeś z dziewczyną z takiej wysokości, Peterze Quillu.
Nie spadłem. Skoczyłem. Heroicznie.
Okej.
Gamora, możesz nam z tym pomóc?
I teraz tutaj.
Jeszcze raz, Groot. Odszukajmy Ko-Rel i Niki.
Jestem.
Więc zgadzamy się, że kapitan i jej dzieciak pewnie nie żyją, tak?
Ko-Rel przetrwała najgorsze dni wojny. I związek z Peterem.
I tak obstawiałbym, że nie udało im się przeżyć.
Obstawiałbyś, czy matka i jej dziecko nie żyją?
Co, jeśli tylko jedno zginęło?
Niki to jeden z najzaradniejszych dzieciaków, jakie znam. A Ko-Rel to wojowniczka. Postawiłbym na nie bez wahania.
Nie bądź zbyt pewny siebie, Quill, bo wygrałeś zakład w strefie zastrzeżonej.
Ta, dzięki za przypomnienie.
Uważaj tam na dole, Peterze Quillu.
Okej.
Ta, ostatnio aż tak tu nie iskrzyło.
Sprawdź, czy nie unosi się tam gdzieś nieżywy dzieciak.
Rocket!
Co? To jedna z możliwości.
To wystarczy.
Drax, myślę, że za tymi rurami może być coś ważnego.
Fascynująca myśl, Peterze Quillu. Może powinieneś podzielić się nią z zabójczynią.
I co powiesz, Gamoro? Podłoga już nas nie zabije.
Nie widzę problemu.
Okej, co tu mamy?
Cóż, nie ma tu śladu Niki ani Ko-Rel.
Właściwie to chyba dobra wiadomość.
O, jakiś strój. Korpus nowa. Hmm.
Sobie zmienimy stroje przy okazji. Dużych nie mam, ale zawsze jakieś urozmaicenie. Yy, tutaj musimy iść. E, ten strój mi się nie podoba. Lepszy był ten, co miał wcześniej.
O, uwaga!
Żyjecie?
Groot mówi, że powinniśmy zająć się planami ucieczki.
Nasz plan to kontakt z kosmem, gdy znajdziemy potrzebne odpowiedzi.
Ech, może potrzebne wam.
Ha! Pewnie nie widziałeś Niki.
Przepraszam, co?
Dobrze się czujesz, Peter?
To jeden z robotów Niki. Nadała im imiona i opiekowała się nimi i takie tam.
Nie wygląda na szczególnie zadbanego.
Hmm.
Nie sądzę, aby było tu bezpiecznie, Peterze Quillu.
Lepsze to niż ostrzał wroga.
Ech, mów za siebie.
Wolałbyś wrogi ostrzał?
Wolałbym strzelać do kogoś, kogo nie lubię, niż szukać kogoś, kto mnie nie obchodzi.
Obchodzi naszego przywódcę. Powinniśmy udawać, że nas też.
Ech, jasne, że cię obchodzi.
<laughs> Powinniśmy udawać, że nas też, no. O. I kolejna znajdźka. Się potem przyda na ulepszenie. Mhm.
Uwaga, Peterze Quillu.
Okej, nie pamiętam, aby ten zielony gaz był tu poprzednim razem.
To jest zabójczy zielony gaz.
Ten statek to zabójcza pułapka.
Na pewno da się jakoś odwybuchnąć te rury.
Oby był, bo na pewno nie wejdę w tę trującą chmurę.
Może użyj magicznej lodowej broni, Peterze Quillu. No chyba że wolisz kontemplować odurzający smród śmierci.
I już! Smrodzik lodzik!
To było kiepskie. Nawet jak na ciebie.
Ach, więcej kart śmierci.
Może Niki i Ko-Rel używają go jako środek ochrony.
A może, wyobraźcie to sobie tylko, już nie żyją.
Wiesz co, koleś? Jesteś prawdziwym dupkiem! Gorszym niż normalnie!
Napięcie jest wyczuwalne.
Czy możecie obaj w końcu o tym zapomnieć?
Racja. Porozumcie się albo walczcie na śmierć i życie.
Słuchaj, Rocket. Wiem, że czasem jestem do niczego. Wszyscy tak mamy. Pewnie dlatego jesteśmy razem.
Ja tak nie mam.
Ale <laughs> zależy nam na nas. W tej chwili to nie nam grozi niebezpieczeństwo. Niki to tylko dziecko, stary.
Okej, ale jeśli zgodzimy się, że jesteś do niczego.
Jesteś pewny, że to właściwy kierunek, Peterze Quillu?
Widać, że nie.
Prowadzę dochodzenie. Ciachnij to!
Chętnie.
Ciach, ciach.
To na pewno dobry kierunek?
Po prostu bądźcie czujni.
Słuchaj, Peter, jeśli Niki i Ko-Rel naprawdę nie...
One żyją.
Po prostu musimy być gotowi na wszystko.
One żyją!
Okej.
Wpis do raportu dla psa. Dudnienie nie ustaje. Znalazłeś coś do raportu dla psa?
Nie, nic co by się nadawało. I wciąż ani śladu Niki, ani Ko-Rel.
Katatianie uczeni są, by w obliczu nieskończonej tajemnicy śmierci skupiać się na tym, co namacalne.
Będę o tym pamiętać.
Hmm. Można by do góry jakoś wejść, tylko że za bardzo nie widzę jak. Nie ma tu żadnych przełączników ukrytych. Okej. To przeszliśmy i co dalej? Chyba tutaj? Nie, tędy przeszliśmy.
Eee.
Tu! To na pewno właściwy kierunek.
Te oznaczenia sugerują coś innego.
Sekretna kryjówka Niki jest niedaleko.
A nie wybieraliśmy się do biura kapitan?
Tak! Jak tylko tu zajrzymy. Niczego nie zniszczcie.
Okej.
To miejsce było dla niej ważne.
O, rety. Namalowała to Niki?
Całkiem fajne, nie? Niki?
Malutka, wyjdź z ukrycia!
Może nie powinniśmy jej straszyć.
Tu Peter! Pirat! Niki?
Nie zamierzamy cię zabić!
Musimy wejść do środka. Dwa na dwa! Dzięki kartoniki.
Oho.
Ostrożnie, Peterze Quillu. Wiem, że dzieci często montują pułapki w zabawkach.
To nie Niki, jest moja.
Będziemy zabierać jej rzeczy, bo jeśli mamy...
Nie, ona dosłownie należała do mnie.
E, Quill, patrz na to. Szaleję za tobą.
Czemu ma twoją zabawkę?
Dałem ten drobiazg Korel, kiedy bujaliśmy się razem podczas wojny. To taka pamiątka.
A czy to coś znaczy?
Ile lat ma to dziecko?
Dwanaście.
Ha! Gratuluję, Peterze Quillu. Będziesz fatalnym ojcem. Chyba że dziecko nie żyje, bo wtedy to nieważne.
Zaraz, po to nas przywlokłeś?
Pewnie. Ma dwanaście lat, a wtedy Quill był z...
Tak, okej. Daty się niby zgadzają, więc to chyba jest możliwe. Brak edukacji seksualnej.
A, to ciekawe.
Okej, lepiej skupmy się teraz na tym, czy nic im nie jest. Tu ich nie ma, no więc idziemy i szukamy dalej.
Moi drodzy widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z
To pewne, że jej tu nie ma, Quill.
On chyba wciąż przetwarza.
dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!